Cześć wszystkim, z tej strony Wasz Biały Wilk. Mam dla Was krótką informację od Ciri. Ona sama nie mogła na razie nagrać tego materiału, więc poprosiła mnie o przysługę. E, Ciri chwilowo, czy Ciri jest póki co na, na tym, na działce, ale prosiła, żebym Wam przekazał, że jak tylko wróci, to, to na jej kanale wstaw- pojawią się trzy filmy. Dwa informacyjne i jeden, jeden w formie piosenki. Pierwszy informacyjny dotyczy, dotyczy takiego dość, powiedzmy, znanego w cudzysłowie youtubera i influencera Jesse Beachy. A drugi dotyczy się y, Ludka Pablito. Y, I właśnie trzeci filmik będzie o, będzie formą piosenki o właśnie Lundku Pablito, który nagra Ciri po swoim powrocie. Także, yy, także wyczekujcie na te, na te trzy filmy, jak tylko Ciri wróci z działki. Obiecała mi, znaczy obiecała, że jak wróci, to, to zajmie się nagrywaniem tych filmów, więc czekajcie cierpliwie. To tyle ode mnie, dzięki za wysłuchanie. Subskrybujcie koniecznie kanał Ciri, żeby być na bieżąco. Zaglądajcie też koniecznie na jej kanał. Na mój też możecie przy okazji zaglądać. No tak to życzę Wam miłej, miłego, miłego wtorku, znaczy reszty dnia. No i, no i pozdrawiam Was w imieniu swoim i Ciri. Bywajcie.